W sieci można usłyszeć albo przeczytać, że jak chcemy zbudować silną markę, to musimy poznać potrzeby swoich klientów. Oferta musi odpowiadać na ich potrzeby, teksty na stronie czy opisach produktów powinny zbijać obiekcje i tak dalej. I zawsze tutaj rodzi się pytanie, jak to zrobić nie teoretyzując? I zespół Tosława odpowiedział sobie nawet na te pytania, poszedł do rynku z ofertą, a tam kapa. No i teraz się zastanawiają, dlaczego? Bo przecież zrobili, przeanalizowali, wdrożyli. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się badaniem potrzeb klienta prowadzącym do określenia buyer persony. Myślę, że ten odcinek będzie skierowany do osób chcących lepiej zrozumieć potrzeby swoich klientów, planują zbudować spersonalizowane ścieżki zakupowe albo po prostu chcą lepiej targetować komunikację na różnych etapach procesu zakupowego. Witam w podcaście Synergia Marki i Sprzedaży, w którym spoglądamy na synchronizację i dopasowanie działań w budowaniu marki firmowej w kontekście firm usługowych B2B i e-commerce. Jeżeli odpowiadasz za wyniki sprzedażowe e-commerce, doradzasz e-commerce'om w poprawianiu ich wyników, budujesz markę firmową lub prowadzisz firmę usługową B2B i pozyskujesz leady w internecie, to myślę, że ten podcast jest dla Ciebie. Ja nazywam się Mateusz Gawlik i zawodowo wdrażam zaawansowane e-commerce. Kilka ostatnich lat poświęciłem na edukację i doświadczenia z zakresu budowania marki, marketingu i strategii, a swoimi spostrzeżeniami dzielę się w tym podcaście. Podcast ten powstaje w ramach promowania marki Virtas, w której realizujemy wdrożenia i kreujemy marki firm, bazując na opracowanej wcześniej strategii. Myślę, że nie pozostało mi nic innego jak zaprosić na dzisiejszy odcinek. Tytuł odcinka to Badanie potrzeb klienta w e-commerce. Jak poznać potrzeby klienta i budować skuteczne buyer persony. Zacznijmy może od tego, że planowanie strategiczne składa się z 5 etapów. Do kogo chcemy dotrzeć, jak klienci kupują naszą usługę, potem mamy samo planowanie strategiczne, jak do nich dotrzeć i dlaczego mają wybrać akurat nas. I żeby Tosław mógł w ogóle rozpocząć planowanie strategiczne, to musi poznać potrzeby tego swojego klienta, czyli przejść przez ten punkt pierwszy planowania strategicznego, tak? I tutaj mamy dwa etapy. Określenie założeń, czyli protopersona i ich weryfikacja, czyli wywiady z klientami. I podstawowy błąd zespołu Tosława polegał na tym, że zrobili pewne założenia dotyczące ich protopersony i na tym poprzestali. Zapomnieli o tym, że to wszystko, co sobie opracowali w gabinetach na podstawie rozmów z ekspertami mającymi kontakt z klientem, to nic innego jak właśnie hipotezy. A na samej teorii ciężko zbudować przychody.
Co to jest Buyer Persona? To jest narzędzie, które pozwala zrozumieć, kto kupuje produkty albo usługi, dlaczego podejmuje decyzję zakupową i w jaki sposób to robi i kiedy. I wbrew pozorom Tosław nie musi tworzyć jakichś wielostronicowych raportów, żeby tak naprawdę zrozumieć tych swoich klientów. My w Virtas mamy to zapisane dosłownie na jednej kartce A4, a w zasadzie mieliśmy na jednej kartce A4, bo wczoraj to jeszcze uprościłem i w Figmie po prostu na trzech takich sticky notesach zapisałem trzy segmenty naszych klientów i ich podstawowe problemy. Więc słowem Buyer Persona ułatwia budowanie odpowiedniej komunikacji i dostosowanie przekazu do odbiorcy. I inaczej można by powiedzieć, że Buyer Persona pomaga precyzyjnie zaplanować, jak marka dotrze do swoich właśnie odbiorców. Proces tworzenia tej persony można podzielić na cztery główne etapy. Hipoteza, bo na początku Tosław będzie stawiał właśnie hipotezy dotyczące profilu tej swojej persony i żeby to zrobić, stworzy pewnie wstępne persony, najlepiej angażując osoby z zespołu, które mają tam jakiś bezpośredni kontakt z rynkiem. Etap drugi, czyli przeprowadzi pogłębione wywiady z potencjalnymi klientami i klientami, no bo z potencjalnymi to może będzie ciężko, ale z klientami, którzy dotychczas u niego coś kupili, żeby zweryfikować swoje założenia i zebrać jakieś dane z pierwszej ręki. Potem te dane przeanalizuje ilościowo i jakościowo, szukając powtarzalnych wzorców i potem stworzy pewien plan na podstawie tych wyników opracowanych w poprzednich punktach. Ustali jakieś może zasady komunikacji i wdroży je do działań marketingowych. I teraz nie pozostaje mu nic innego jak monitorowanie, czy te treści, które tworzy, trafiają w potrzeby persony. Teraz zastanówmy się w ogóle, po co te persony tworzyć, bo do tej pory Tosław, określając swoją protopersonę, skupiał się na detalach i tworzył taki profil w oparciu o dane takie jak płeć, wiek, wykształcenie, zarobki, pochodzenie, stan cywilny, imię i tak dalej. I właśnie dlatego ta komunikacja e-commerce Tosława, e-commerce'u Tosława stoi w miejscu razem z dotarciem do szerszej grupy klientów i konta social mediowe nie generują im zasięgów, a nawet jeżeli generują, to powiedzmy, że nie przekłada się to na liczbę produktów w koszyku zakupowym. I to dlatego, że najczęstszy błąd w tworzeniu persony właśnie to sprowadzenie jej do demografii i szczegółów idealnego profilu klienta. Każdy kupujący potrzebuje sam dla siebie uzasadnić ten wydatek na ten zakup, którego ma dokonać u nas. I nieważne, czy kupujemy buty dla siebie, czy robimy zamówienie jakieś firmowe na stworzenie na przykład portalu internetowego. I to uzasadnienie będzie wtedy wyglądało pewnie trochę inaczej, ale zawsze wystąpi. Być może nie będę sam przed sobą musiał robić tego uzasadnienia, może będę musiał przekonać jeszcze innych decydentów, ale jakieś uzasadnienie, jakaś racjonalizacja będzie musiała wystąpić.
Upraszczając proces zakupowy, można by powiedzieć, że zawsze na początku jest jakiś inicjator, czyli problem albo potrzeba, która otwiera drzwi do procesu zakupowego, a potem następuje walidator, który racjonalizuje właśnie ten wydatek. Czyli w procesie zależy nam na tym, żeby ludzie zdawali sobie sprawę, że potrzebują naszego produktu, a następnie uzyskali wewnętrzne przekonania, że rzeczywiście ten produkt czy tam usługa jest im potrzebny i wydatek jest racjonalny finansowo. Przykładowo Tosław sprzedaje za pośrednictwem swojego sklepu internetowego akcesoria dla myśliwych. I teraz tak, czy dzięki danym takim zgromadzonym, które do tej pory robił, danym takim demograficznym, wykształceniu, stanie cywilnym, to marketerzy Tosława, prowadzący komunikację na social mediach, są w stanie precyzyjnie zrozumieć motywatory kierujące tych myśliwych do zakupu takiego produktu. Kiedy taki człowiek myśliwy wchodzi na pętlę decyzyjną, kiedy i dlaczego przechodzi do kolejnego kroku zakupowego, jaką barierę musi pokonać, żeby zainicjować zakup. Idealny profil klienta nie pomaga nam tutaj zrozumieć tych motywacji. Dobra protopersona pomoże ukierunkować te działania i Tosław nie musi wiedzieć wszystkiego o grupie docelowej, dlaczego wybiera ten produkt, a nie inny. Wystarczy, że opracuje informacje istotne z punktu widzenia procesu zakupowego, tego procesu zakupu jego produktu. Tutaj rodzi się w głowie podstawowe pytanie. Istotnych, czyli jakich? Chodzi o zrozumienie, jakiej wiedzy brakuje takiemu klientowi, takiemu kupującemu, żeby przejść na kolejny etap procesu zakupowego. Może już ten stary sprzęt, który ma, już mu się zużył i zaczyna szukać nowego, czyli wchodzi na ten proces decyzyjny, na ten pierwszy etap, na pierwszą pętlę. A może dopiero rozpoczyna swoją przygodę z Borem, a może nie wie, że to właśnie u Tosława może takie rzeczy dostać, że tam ich szukać. Bo co prawda słyszał o jego sklepie, ale myśli, że Tosław sprzedaje tam amunicję i akcesoria do broni. A może już ma upatrzoną jakąś kurtkę myśliwską i nawet dodaną do koszyka i to nawet w sklepie Tosława, ale tego zakupu jakoś nie inicjuje, bo w sumie to ta stara kurtka jeszcze jeden sezon mu tam przetrzyma, to nie będzie jej kupował. I na każdym z tych etapów inne motywatory przekonają tego klienta do pójścia w tym procesie dalej. I teraz to, co tutaj sobie powiedzieliśmy wstępnie na temat tego klienta Tosława, to są nasze wewnętrzne, niezweryfikowane hipotezy, czyli właśnie zalążek tej protopersony. Porównując protopersonę do persony, to możemy powiedzieć, że protopersona to niezweryfikowany zbiór cech wspólnych, powstaje bez udziału klientów i definiuje segment do odbiorców do analizy. Natomiast persona to jest zweryfikowany zbiór cech wspólnych, który powstaje na bazie rozmów z klientami i informuje o motywacjach i blokadach.
I żeby sobie ułatwić zrozumienie tego klienta w kluczowych dla nas kategoriach, pierwszy szablon persony uzupełniamy na podstawie wewnętrznych informacji organizacyjnych, czyli chcemy sobie odpowiedzieć na pytania, kim jest, dlaczego persona należy do interesującej nas niszy, powiedzmy. Drugie pytanie, jakie ma wyzwania albo problemy, czyli jakie zadanie musi rozwiązać, co go motywuje do wejścia w ten nasz proces decyzyjny. Pytanie trzecie, jakie ma obawy, czyli co go blokuje przed pójściem dalej w procesie i co uznaje za sukces, jaki cel, na przykład zawodowy, powiedzmy, chce osiągnąć. I taką personę można stworzyć szybko. Najlepiej podczas jakiejś burzy mózgu z naszym zespołem, który ma kontakt z klientem. Powiedzieliśmy, od czego zacząć określenie tej persony, to teraz z czego się taka protopersona składa? Po pierwsze, informacja o segmencie, czyli na przykład prawnicy mający hobby myśliwskie. Lista problemów i wyzwań, z którymi się borykają, takich hipotetycznych. I tutaj możemy wyciągnąć na bazie doświadczeń z pracy klientami, od naszych handlowców, marketerów, czy nawet tam kurierów, jeżeli mamy do nich dostęp. I teraz definiując te problemy, Tosław powinien koncentrować się na ich kategoriach. Mówiliśmy o tym w odcinku na temat buyer persona, to był bodajże dwa odcinki wstecz. Kolejna składowa to jest lista blokerów przed pójściem dalej w procesie i ostatnia dopasowanie naszych wartości do tych problemów, wyzwań czy też blokerów właśnie. I to mamy wewnętrznie u nas opracowane i powinniśmy się kierować wyznacznikiem, że jeżeli traktujemy proces zakupu jak osiągnięcie pewnego wyobrażenia siebie klienta w przyszłości, to w osiągnięciu jakiej tej przyszłości pomaga mu ten produkt Tosława. I dzięki temu Tosław opracuje bazę do komunikacji na poszczególnych etapach procesu decyzyjnego. No ale żeby to miało ręce i nogi, to musi ten Tosław jeszcze wiedzieć, w którym etapie procesu używać jakich par problem, wartość z tej listy, którą sobie opracował i w jaki sposób je komunikować. Dobrze, no to co dalej, co po określeniu tej protopersony? Tosław teraz może wybrać do wywiadów jakichś prawdziwych swoich klientów, weryfikując i uzupełniając te swoje założenia. Trzeba w trakcie tych wywiadów szukać, co ich blokuje i co motywuje do wstrzymywania ich ruchu po tym procesie zakupowym. I wydaje się, że to jest chyba nawet łatwiej zrobić w B2B, paradoksalnie, no bo tamten kontakt z klientem jednak mamy bardziej taki zaawansowany, nie? Bardziej taki one-to-one powiedzmy nawet, niż w przypadku zakupu online i dostawy. I jednak ja bym tutaj proponował jakoś pokombinować, żeby te 5-8 rozmów po 30 minut z takim klientem jakoś odbyć, może jakieś badanie zadowolenia zrobić, albo do stałych klientów się odezwać na przykład. Namierzyć tych ludzi w pewien sposób z analityki na przykład podpiętej do sklepu, a może jakieś czaty z klientami są, albo maile mamy, reklamacje, zwroty, komentarze, opinie pod produktami.
Trzeba to jakoś przeanalizować. No jak już tych ludzi mamy, to przechodzimy do rozmów. I teraz pytanie, o czym z nimi rozmawiać? <laughs> W sensie o co ich pytać? Jakie pytania zadawać? I nie ma serii pytań uniwersalnych, ale Tosław, prowadząc te wywiady, powinien szukać typu informacji z pięciu, powiedzmy, kategorii. Dlaczego skorzystałeś z naszego produktu? Kiedy zacząłeś sobie uświadamiać, że tego produktu potrzebujesz? Kiedy nastąpił moment aktywnego poszukiwania rozwiązania? Co Ci się wydawało na temat tej usługi albo produktu? Co okazało się albo nie okazało się prawdą? I jakie dylematy z procesu decyzyjnego zapamiętałeś, zapamiętałaś? I celem tego ćwiczenia będzie uzyskanie informacji, co ich blokuje i co ich motywuje do wstrzymywania ruchu po procesie zakupowym albo do pójścia w nim dalej. Teraz możemy zaplanować przeprowadzenie rozmów z różnymi tak naprawdę grupami, bo możemy porozmawiać z obecnymi klientami, z potencjalnymi klientami, chociaż tak jak powiedzieliśmy, to może być trudne albo nawet awykonalne, z pracownikami z naszej firmy, którzy mają ten najbliższy kontakt z klientem, na przykład jakiś dział sprzedaży i obsługi klienta. I na początku chcemy zadawać ogólne pytania, żeby otworzyć jakoś tych rozmówców i dać im możliwość swobodnej wypowiedzi. I potem, jak już zbierze sobie odpowiedzi, to przeanalizuje ten materiał, będzie poszukiwał takich wzorców, żeby później wypisać zebrane wnioski do persony. I pytania, które Tosław zadaje, pełnią rolę takiego klucza. Otwierają tylko te obszary, na które on zwraca uwagę, dlatego nie ma zestawu uniwersalnego tych pytań. Chcąc dotrzeć do głębszych motywacji, obaw i potrzeb klienta, Tosław wie, że musi skłonić rozmówców do jak najobszerniejszych odpowiedzi. I im więcej surowego materiału zbierze, tym łatwiej mu będzie później analizować dane. Dobra, to teraz pytanie się rodzi takie, ile tych rozmów przeprowadzać. Tosław powinien zauważyć, że po 3, może 5 rozmowach zaczynają się pojawiać podobieństwa w odpowiedziach. A po 7, 8 to już jest tak naprawdę w stanie, zadając pytanie, jest w stanie przewidzieć, co kolejni rozmówcy odpowiedzą. No ale jeżeli na przykład nie widziałby powtarzalnych wzorców, to tutaj mogą być 3 przyczyny. Może zadaje niewłaściwe pytania albo je formułuje w jakiś taki sposób, który na przykład sugeruje odpowiedź. Dobiera rozmówców, którzy znajdują się na krańcach jakiejś rynkowej skali i trafia na przedstawicieli różnych segmentów rynku, który chce adresować. Jeżeli problem będzie leżał w pytaniach, no to Tosław będzie musiał je przeformułować. Jeżeli natomiast ten problem dotyczy rozmówców, no to musimy przeprowadzić więcej wywiadów, żeby uzyskać po prostu pełniejszy obraz rynku. Krok drugi to mamy analizę tych odpowiedzi. Tutaj przeprowadzimy filtrowanie rzeczy, które nie dotyczą stricte rzeczy z blokerami i przekonaniami na drodze zakupowej. Krok trzeci, czyli selekcja nawyków i przekonań, które powstrzymują przed zakupem i tych, które stymulują do zakupów. Możemy tutaj przyporządkować te informacje do dwóch kategorii, takiej kategorii stymulującej do zakupu i zniechęcającej do niego. I teraz te stymulujące powinny zawierać informacje, jakie wartości Tosław powinien podkreślać w komunikacji, a zniechęcające niosą nam informacje o jakichś obiekcjach do rozwijania też w naszych komunikatach. Krok czwarty. Ocena odpowiedzi. Każdą odpowiedź możemy ocenić na podstawie dwóch kryteriów. Czy przekonanie klienta jest niezbędne dla podjęcia decyzji zakupowej i na ile w naszej komunikacji odnosimy się do tychże przekonań. I krok ostatni, czyli wybór. Wybieramy te, które oceniamy jako niezbędne i przyporządkowujemy do odpowiedniego etapu gotowości decyzyjnej. Także Buyer persona to już, jak powiedzieliśmy, to narzędzie pozwalające zrozumieć, kto kupuje produkty, dlaczego podejmuje decyzję i jak i kiedy dokonuje tego zakupu. I zamiast skupiać się na danych demograficznych, ważniejsze będzie zrozumienie motywacji i potrzeb klientów, żeby skutecznie planować strategię komunikacyjną. Mamy trzy etapy tworzenia buyer persony: hipoteza, analiza, plan. Na początku stawiamy robocze założenia dotyczące klientów, angażujemy osoby mające kontakt z rynkiem, robimy test, przeprowadzamy wywiady z potencjalnymi i obecnymi klientami, żeby te hipotezy zweryfikować. Potem przetwarzamy te zebrane dane, szukamy powtarzalnych wzorców i zachowań i na końcu ustalamy zasady komunikacji na podstawie wyników, regularnie monitorując ich skuteczność. Dobrze wykonany ten proces zdefiniowania buyer persony pomaga precyzyjnie planować działania marketingowe i lepiej adresować komunikaty. Po dokładnym zbadaniu potrzeb klientów Tosław zyskał zrozumienie, co musi się wydarzyć w życiu tego klienta, żeby zdecydował się na zakup jego produktu, wie, czy dotychczasowe działania były skierowane we właściwy sposób i dostrzega też nowe możliwości i obszary jakieś do rozwoju i posiada merytoryczną bazę do dalszego skutecznego planowania strategicznego i jego wdrożenia. Także dziękuję, że byłeś bądź byłaś dzisiaj ze mną. Tradycyjnie gratuluję tego, że dotrwałeś czy też dotrwałaś do tego momentu. Mam nadzieję, że udało mi się trochę przybliżyć Ten proces planowania komunikacji poprzez zrozumienie buyer persony. To był kolejny odcinek podcastu Synergia Marki i Sprzedaży. Jeżeli Ci się spodobał, podziel się nim z innymi, zostaw może opinię albo polub nas na swojej ulubionej platformie podcastowej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Tam poruszymy kolejne ważne zagadnienia związane z budowaniem przewagi w e-commerce. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia, a bardziej do usłyszenia za tydzień.